I tutaj zaraz jedna z pań, już wiem która, chce coś Państwu przekazać, bo ja wiem, że to jest zespół śpiewaczy z Dorohuska, ale coś tam jeszcze, jeszcze jest. Bardzo proszę, Maja.
Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy waszymi sąsiadami, jesteśmy z Dorohuska. Śpiewamy, proszę Państwa, już od trzynastu lat i przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, że mogliśmy się tutaj znaleźć, że możemy zaśpiewać dla małej Mai i dołożyć swoją cegiełkę do tego, do tej pięknej inicjatywy. Naszym kierownikiem zespołu jest pani Krystyna Kawalec, kierownikiem muzycznym pan Marcin Gawlas. I zaczynamy.